Dzień dobry, Sebastian Olma. Witam w kolejnym odcinku programu Yoga w kuchni. Tym razem, jak widzicie, w plenerze. A nie ma nad nami okapu, ale jest za to z nami Yoga w kuchni. Dzisiaj mamy gościa specjalnego, jest to Kuba Pieniążek. Witam Cię, Kuba.
Cześć, Seba.
Jeżeli ktoś by Kuby nie znał, zajmuje się on rybami portugalskimi głównie, sprowadza je do kraju dwa razy w tygodniu. W każdy piątek o godzinie 18 jest u nas pod restauracją Cafe Zielony Niedźwiedź, gdzie masz swój ogromny targ rybny, gdzie sprowadzasz produkty tak naprawdę, które goście u Ciebie zamawiają, bądź które wiesz o tym, że są w tym momencie najlepsze, tak?
Jesteśmy zdani na porę roku i na to tak naprawdę, co ocean nam daje, bo my w przeciwieństwie do...
Co jest? Czyli sezonowo lecimy.
Tak, jest bardzo sezonowo. My nie kupujemy na żadnej giełdzie rybnej, kupujemy bezpośrednio od rybaków z kutra wręcz poprzez aukcje rybne w Portugalii, więc pierwsze miejsce, gdzie ryba się spotyka z obiegiem handlowym. No i danego dnia, jeżeli pojawią się takie ryby, to u nas na targu będą.
Dzisiaj Kuba nam przygotował barweny, tak?
Tak jest, barwena.
Okej.
Ryba bardzo znana na południu Europy, nazywana po angielsku red mullet, prawdopodobnie pod tą nazwą można się częściej spotkać niż pod polską nazwą barwena. Te barweny jak na polski standard są dosyć duże, bo to jest gramatura 300-400 gramów sztuka. Zazwyczaj one są w okolicy 100-200, więc to są niezłe giganty jak na polską rzeczywistość. Ryba jest super na grilla, jest półtłusta, ma świetne wyraziste w smaku mięso, bardzo ładnie się rozwarstwia na płatki, jest zwarte i pełne smaku owoców morza, bo to jest ryba, której dieta przede wszystkim polega na zjadaniu takich drobnych, przydennych różnych zwierzątek, jakichś muszelek, małych krewetek, rozgwiazd i tego typu historie.
Dokładnie. A my ją dzisiaj przygotujemy na grillu, tak naprawdę tylko i wyłącznie z dwóch stron. Do środka damy odrobinę podstawy, czyli masło, czosnek, tymianek i cytrynę. Do tego wyciśniemy świeża sól i pieprz. Podamy ją z zielonymi warzywami. Patrzmy na co mamy za oknem. Jesteśmy w plenerze, więc będą to szparagi, będzie to cukinia i będzie to koper. Ok, Kuba, więc mamy trzy barweny. Jako iż jesteś specjalistą w tej dziedzinie, powiedz nam dokładnie, jak zwracasz uwagę na to, czy ryba jest świeża, czy nie. Najważniejsze rzeczy, nie?
Klasyka.
Wiadomo.
Najważniejsze to jest dotyk. Po dotknięciu palcem nie powinno zostawać żadne wgniecenie, to powinna być taka widoczna naturalna sprężystość rybiego mięsa.
Nie?
Jeżeli nie mamy możliwości, dokonując zakupu, idąc do sklepu, wybierając rybę, nie możecie dotknąć jej palcem, poproście, żeby sprzedawca dotknął, od razu zobaczycie, czy się mięso odkształca, czy nie. To jest rzecz numer jeden. Druga to jest oczywiście taka najbardziej chyba podstawowa, to zapach. Ryba nie powinna mieć żadnego takiego zapachu, który odrzuca. Ryba powinna pachnieć naturalnie, oceanem.
Absolutnie.
Jeżeli jest rybą nieświeżą, no to już tam jakieś dekompozycyjne aromaty się z niej wyzwalają. Wtedy wiemy, że ryba nie jest najświeższa. Trzecia sprawa to są wnętrzności ryby. Jeżeli kupujemy rybę w całości, która jest niewypatroszona, po rozcięciu brzucha też nie powinno nas nic uderzyć, żaden intensywny zapach.
Tak, mamy wątrobę, mlecz, kilka innych rzeczy.
Wszystko w środku. Tu mamy wątrobę, mlecz, możemy znaleźć ikrę, to są wspaniałe rzeczy.
Wszystko.
Wątróbka barweny jest nazywana morskim foie gras, więc to bardzo fajna sprawa wykorzystać też wątróbkę. Możemy ją przetrzeć przez sito, dodać porto, sos.
Czyli to jest mega rarytas.
Tak, mega rarytas.
Mega rarytas, no.
I już wam powiem w ogóle ciekawą rzecz na temat barweny, bo to jest akurat barwena najbardziej szlachetnego gatunku, Mullus surmuletus, barwena taka właściwa.
Petarda. Mhm.
Rozpoznacie ją po tym, że tutaj na tej płetwie pierwszej grzbietowej ma taki dosyć charakterystyczną plamę.
Gdyby ta płetwa po podniesieniu, taki odcień, tak.
Taki odcień inny jest, tak? Dokładnie, no.
Gdyby to była barwena innego gatunku, ta tutaj płetwa byłaby jednego koloru. Albo byłaby cała pomarańczowa, cała szarawa, cała biaława. Nie byłoby tych takich dosyć widocznych tutaj odcieni tej takiej plamy. Ta plama mówi wam, że macie do czynienia z tą taką właściwą barweną o najbardziej charakterystycznym, intensywnym smaku owoców morza. A zobaczcie, tutaj na tych barwenach widać takie paski żółte po boku. Na każdej barwenie są. Barwena niższego gatunku, Mullus barbatus, tych pasków nie ma, więc ona będzie cała jakaś taka pomarańczowo-różowawa, ale nie będą widoczne te paski. I mamy jeszcze trzecią barwenę, którą możemy w Europie spotkać, mimo że ona barweną nie jest tak naprawdę, ale pochodzi z tej samej rodziny, barwenowatych, ale jej łacińska nazwa zaczyna się od pseudo, więc generalnie głowy bym sobie nią nie zawracał.
Coś innego.
Ona ma dwa cieniutkie paski, ma trochę inny kształt głowy, no i oczywiście też nie ma tej charakterystycznej plamy tutaj. I ona jest w ogóle już najniższego, że tak powiem, klasy gastronomicznej. Historia z rybą jest prosta. Ona już jest wypatroszona, więc mamy ten problem z głowy.
Dokładnie.
Zostaje nam obcięcie płetw, które nie będą nam bardzo przeszkadzały, ale jak są obcięte, to ułatwi to proces grillowania. No i poza tym nic nie będzie trzeba już potem z ryby zdrapywać, jak już będzie na talerzu. Tutaj też możemy obciąć. Super. W tej formie ryba jest gotowa na wrzucenie na grilla. Przyprawimy ją oczywiście.
Nie stosujemy jakichś przypraw do ryb, jakiś coś tam, glutaminianów, tylko i wyłącznie sól, pieprz, cytryna, tymianek.
Żadnych sól, pieprz, cytryna, tak jest.
Ok, Kuba, ja przygotuję cukinię, pokryję tylko delikatne plasterki, może ze 4 szparagi do tego jeszcze, złamię je, obiorę końcówki.
Bardzo dobry pomysł, jak są szparagi, trzeba korzystać.
Dokładnie, dokładnie, póki teraz są najlepsze tak naprawdę.
Ja jeszcze trochę dodam pieprzu do naszej barweny. Trochę do brzuszka też. Możemy, jak lubicie, trochę jej ziół wprowadzić do brzucha. Też to zintensyfikuje smak.
Smak. Ja sobie przełożę warzywa na talerz. Potrzebujemy jeszcze koper włoski.
Trochę masła do środka.
Ok.
Wskazówka Sebastiana. Ja nie do końca jestem za połączeniem ryby z masłem, ale dlatego, że w Portugalii się jej tak nie podaje. A tam spędziłem 10 lat, więc tam jest ryba z oliwą. Trochę dołożymy jej kolendry do środka,
Tak.
bo mamy rybę portugalską, a Portugalia kocha kolendrę.
Ryby też kochają kolendrę.
Ryby kochają kolendrę, w szczególności natkę. Super. No i mamy tutaj już rybę gotową.
Ryba jest tak naprawdę jest ready, tak?
Ready.
Więc przełożymy sobie ją za chwileczkę. Ja tylko przygotuję jeszcze warzywa, więc sobie cukinię dokładnie rozłożę. Oczywiście sól, pieprz. Jeżeli chodzi o właśnie takie warzywa z grilla, szczególnie jeżeli one są do ryby, my je wygrillujemy z dwóch stron, a następnie jak będą już gotowe, jeszcze skropimy sokiem z cytryny. Delikatnie tylko sobie przygotuję ruszt na rybę.
Ryba leci.
Ryba nam już leci. Wrzucamy sobie warzywa. Teraz dając warzywa, pamiętajmy o tym, że najdłużej nam się będą robiły szparagi i koper, więc to musimy dać w pierwszej kolejności. Fajną rzeczą jest to, że jeżeli mamy grilla, który ma tak naprawdę dwa poziomy, to możemy sobie spokojnie na górę dać cukinię, która wiadomo, że zrobi się o wiele, wiele szybciej.
Tu też uwaga jest taka do ryb mniejszych i większych. Jak grillujecie ryby większe, to pamiętajcie, że one powinny być oddalone od źródła ciepła i dłużej się grillować. Bo ta warstwa z mięsa ryby jest większa i to ciepło musi wniknąć do środka, to zajmuje więcej czasu.
Tak, dokładnie.
A gdybyśmy zrobili to w bardzo wysokiej temperaturze, spali nam się skóra, a w środku ryba będzie surowa.
A będzie surowa ryba. Słuchaj, Kuba, ryba nam się grilluje, tak samo warzywa. Zróbmy do tego jakiś dressing. Co byś powiedział na użycie zielonego pieprzu w zalewie do dressingu do ryby?
Super.
Ja bym użyłbym zielony pieprz, użyłbym trochę odrobinę octu, brązowy cukier i oliwę, dobra?
Doskonale.
Jakbyś tylko mógł, Kuba, delikatnie zsiekać zielony pieprz. Do oleju dodaję jeszcze biały ocet winny. Dodajemy także brązowy cukier.
Mieszamy sos.
Tak, mieszamy sobie nasz dressing. Ja dam jeszcze odrobinę świeżego pieprzu. Odrobinę soli. Dobra, Kuba, minęło około 7-8 minut, więc ja myślę, że naszą rybę powinniśmy już na drugą stronę obrócić. Pamiętajmy o tym, aby zrobić to bardzo ostrożnie. Najlepiej użyjmy właśnie do tego widelca i łopatki. Jak widać, ryba ma fajny złoty kolor. W tym czasie, jak nam dochodzi ryba na grillu, może pokażę Ci, jak kilka odcinków temu przygotowywałem rybę.
Super.
To jest akurat przepis, który użyłem w programie Yoga w kuchni. Ok, Kuba, nasze ryby już są gotowe, to może na deseczkę przełożę.
Pewnie. Ryba wygląda pięknie.
Tak, fajnie się utrzymała ta kolendra w środku. Tam musi być, pomyśl sobie teraz, jak to masło puszcza swój aromat razem z kolendrą. Cudowna sprawa. Nałożymy tą rybę wspólnie. Nie chciałbym teraz, żeby w naszym ostatnim etapie ona nam spadła. O, kapitalnie, proszę bardzo. Świetnie. Tak jak mówiłem, Kuba, na sam koniec, jeżeli chodzi o mnie, sok z cytryny na warzywa. Pamiętajmy, to jest grill, to jest luz, to ma być trochę taki folklor, bardzo proste rzeczy.
Proste dodatki.
Tak, i oczywiście nasz dressing zielonego pieprzu, to jest wszystko absolutnie teraz złamie. Nasza ryba jest gotowa, nie pozostaje nic innego, jak wziąć sobie kawałek ryby, tableta i miło spędzić czas.
Czyli przejdziemy do ryby i tam potem opowiem o jej świeżości i lecimy dalej, tak? To czy to sobie przekleicie, nie?
Tak, okej. I już możemy, jesteśmy gotowi.
Więc w tym momencie skupmy się już na naszej rybie, Kuba. Jak rozpoznać, że ryba jest świeża tak naprawdę, twoim fachowym okiem? Dziękuję.
Okej, dobra, spoko.
Okej,
To już mamy, dobra.
<laughs> i teraz zabieramy się za robienie ryby.